Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Halo.
Dzień dobry panu, PKP SA Warszawa się kłania, z gabinetu doktora Krzysztofa Opawskiego dzwonię. Witam serdecznie.
No ja również witam.
Proszę pana, czy dostaliście ten komunikat Generalnego Zarządu w związku z opóźnieniem wszystkich pociągów dzisiaj?
Nie, nic nie mam.
To proszę pana, ja za chwilę połączę z dyrektorem Torbą. Chodzi o zwolnienie obrotu ziemi. To jest informacja, którą dostaliśmy od Polskiej Akademii Nauk i trzeba to rozlepić albo przez megafony ogłosić. Ja łączę z dyrektorem Torbą, on panu wszystko powie.
To, proszę pana.
Halo, Torba, dzień dobry, witam pana serdecznie, PKP Zarząd, halo.
No dzień dobry panu, dyżurny na pora.
Witajcie, słuchajcie, obdzwaniamy w tej chwili wszystkie nasze ośrodki, żebyście, zapiszcie może komunikat, który będziecie teraz podawać, a my roześlemy do was jeszcze potem plakaty, które będziemy musieli rozwiesić, bo to, proszę pana, wchodzi w życie od przyszłego tygodnia.
Witajcie. No piszę.
Już?
Tak.
W związku
Mhm.
ze zwolnieniem obrotu kuli ziemskiej
Kuli. Ziem.
Skiej.
Kie.
wprowadza się
Się.
Mhm.
zwolnienie czasowe i opóźnienia wszystkich pociągów o 3 minuty. Zarząd PKP przeprasza.
PK.
Przepraszam. Może pan odczytać całość?
No Sara.
Dobra, czekamy.
Mhm.
W związku ze zwolnieniem obrotu kuli ziemskiej wprowadza się zwolnienie czasowe i opóźnienia pociągów o 3 minuty.
Tak? Tak. Dokładnie tak.
Tak jest.
Zarząd PKP przeprasza.
Dokładnie. Proszę pana, to prosimy podawać.
I to na każdy pociąg mam to z tego?
Tak, dokładnie tak.
Na każdy pociąg musicie...
A ma wam wysyłamy za potwierdzeniem dyrektora finansowego plakaty, które rozwiesicie na stacji. Podawajcie tę informację jak najczęściej.
Dobra.
Dzięki, cześć, cześć,
Cześć, cześć.
Dzięki, cześć.
cześć, cześć.
W związku ze zwolnieniem obrotu kuli ziemskiej wprowadza się zwolnienie czasowe i opóźnienia pociągów o 3 minuty.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na www.eskarock.pl.